Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dzień dobry Państwu, przedstawiam Opla Grandland X z roku dwa tysiące dwudziestego. Próbuję uruchomić silnik. Rozrusznik kręci, niestety nie zapala. Rozlega się sygnał, yy, syrenki. Wpisuję tajny kod. Mrugnę kierunkowskazy jednokrotnie. Kładę nogę na pedale hamulca. Samochód normalnie odpala. Po skończonej jeździe gaszę silnik przyciskiem start-stop i w momencie, kiedy uchylam drzwi kierowcy, kierunkowskazy mrugną dwukrotnie, informując nas o uzbrojeniu się immobilizera CanLock. Dziękuję.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.